Witajcie na kanale Mangiare u Ewki. Dzisiaj zrobimy super kapuśniak w stylu włoskim typu minestrony, ale zobaczycie, co tu jest takiego ciekawego w tym kapuśniaku. W życiu takiego kapuśniaku nikt nie jadł. Użyję właśnie pół młodej kapusty i liście od tej kapusty, bo po prostu kapusta była duża, połowę użyłam do surówki, a drugą połowę właśnie postanowiłam użyć do tego wspaniałego kapuśniaku. Liście są umyte, pokroiłam tak jak zauważyliście trochę szerzej. Teraz przygotujemy sobie warzywka, dwie marchewki pokroimy w kostkę, pięć łodyg naci selera i pół cebuli. Kochani, ten wspaniały przepis wzięłam z kanału Damian Kuchnia od Kuchni. Zaglądajcie do Damiana. Damian ma super przepisy dla całej rodziny. Ma wspaniałe zapiekanki, ma wspaniałe dania mięsne i oczywiście ma też przetwory zimowe. Także subskrybujcie, lajkujcie. Link na Damiana zostawiam pod filmikiem. Jak zauważyliście, tutaj wlałam do garnka łyżkę łyżkę oliwy, taką pełną, dodałam właśnie pancettę, czyli tę, ten boczek po polsku inaczej, jeden liść laurowy, trzy ziela angielskie. To ładnie należy podrumienić, niech nam się wytopi tłuszczyk i do tego wsypujemy nasze warzywka, tak jak sofrito włoskie, czyli marchewka, nać selera, cebulka. Dusimy dziesięć minut. Po dziesięciu minutach wrzucamy nasze pokrojone świeże pomidory. Jeżeli ktoś nie ma świeżych pomidorów, może użyć takie pomidory z puszki pokrojone w kosteczkę. I to też tak gdzieś około e, kilku minut w garnku dusimy. Co jakiś czas należy przemieszać. Do tego teraz wlewam e, około dwóch litrów e, wywaru warzywnego. Należy też spróbować, jaki ma smak nasza, e, nasz, nasza zupa. Posoliłam, popieprzyłam. No i oczywiście to wszystko zamieszać i pozostawić, niech się zagotuje. Jak już się zagotowało, to tutaj wlałam dwadzieścia pięć mililitrów sosu sojowego, zamieszałam i tak pozostawię do gotowania około dziesięciu minut. Po dziesięciu minutach wrzucam dwadzieścia deko pokrojonej świeżej fasolki szparagowej i dodaję właśnie naszą przygotowaną kapustę młodą.
No ale jak widzicie, w moim garku się dużo zrobiło i ja myślę, że będę musiała garnek zmienić. Oczywiście jeszcze tutaj dolałam pozostałą część wywaru warzywnego. No i stwierdziłam, że no, należy, należy prze, przełożyć do drugiego garnka. Przełożyłam. Dolewam teraz tutaj dwie szklanki wody, no bo oczywiście jeszcze do naszego kapuśniaku wyląduje makaron, tak jak w kuchni włoskiej.
Dla wody dolejemy, to jeszcze niech nam się.
Bez makaronu życia nie ma. Próbuję, czy nasza fasolka jest e, miękka, ale ona jest jeszcze twarda, więc należy tak pogotować gdzieś dwanaście minut. Od momentu, kiedy wrzuciłam e, fasolkę razem z e, kapustą. Jak to wszystko już jest gotowe, to wrzucamy nasz makaron. Ja akurat pod ręką miałam rurki, ale Wy możecie sobie użyć taki makaron, jaki macie. Próbujemy, pozostawiamy, gotujemy al dente makaron, a na koniec gotowania dodaję dwie łyżki parmigiano. A jak już zupa jest gotowa, no to co dodajemy? Pietruszkę. A teraz Wam powiem, jak smakuje.
No i już mówię, jak smakuje. Trochę ostygła. Bardzo pyszna. Zapraszam na zupkę, na przepis i zapraszam do Damiana. Damian Kuchnia od Kuchni.
Jeszcze jedna informacja, na Facebooku Damian ma grupę kulinarną, która się nazywa Damian Kuchnia od Kuchni. Ja tak samo mam grupę kulinarną, która się nazywa Kuchnia Włoska kreska Mangiare u Ewki. Tam możecie zostawiać przepisy, dzielić się z grupowiczami, zostawiać zdjęcia lub korzystać z przepisów innych. Ciao a tutti, ciao!